Dobra, film do widza wysłany. Z pięćset. A co tu się dzieje? Aha. Już to wysyłam. Wiem, kto może chcieć kupić drugiego sobie takiego. <laughs> Reginaldo siema. Świeżo przywieziony, bo jeszcze nie wyrejestrowany. To się tu kropelką łapnie. Zawsze szkoda, zawsze żal. Też złoty B B S. Nie otworzyłem, bo zafoliowany, bo mocno go mocno go rozćwiertkowało, cholerka. No tu niedohamowanie było ostre. Jak na koniec zimy to pan kierowca kijanki się nie popisał. Chwileczkę, sprawdzamy, co te naloty, wloty, podloty tutaj. Do czego one są? Ozdobne? Nie. Coś tu musiało się wyrwać. Jakieś doloty powietrzne. Oryginal, kolega. I na kolanka, i na nóżki, i na główkę, i z prawej, i z lewej. Wszystko wyskoczyło. A i tu widzę sytuację trudną. I można ją nawet nazwać beznadziejną. Cholera. Drgnęło, czyli nie jest tak tragicznie, jakby się mogło wydawać.
Ładna bardzo, no.
Ta czarna?
V R S K, no.
R S H, no.
A ta V R S K w jakiej cenie? Nie wiem. Ta ta V R S K?
R S A, R S A. Wszyscy by chcieli za piątkę.
Pamiętasz tą ostatnią, tą białą? Taką piękną?
No dwieście pięćdziesiąt miała tam przejechane, nie?
No ale sprzedała się momentalnie, jak poszliśmy. Ktoś o nią później pytał, ja nie zdążyłem odpowiedzieć, bo wiedziałem, że już jej nie ma. Kolekcja oldtimerów. Czy coś się wydarzyło z nią? Taka wygląda na całą.
No tutaj jest tylko, wiesz.
No, czyli nic się nie stało.
No.
Który? piętnasty, szesnasty, szesnasty. Dobra, idziemy na całe. Opa. Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!